Cześć, witajcie na kanale Natura Piękna. Ja jestem Paulina z kanału Paulina Show i dzisiaj mam dla Was filmik na temat szybkiego demakijażu. Jest to filmik dla osób, które są często bardzo zabiegane, totalnie mają mało czasu i tym razem chciałam Wam sprzedać takie moje ulubione triki, które warto wprowadzić do swojej codziennej rutyny po to, żeby ułatwić sobie demakijaż, przyspieszyć jego proces i dzięki nim także zadbamy o skórę wokół naszych oczu, zapobiegniemy przedwczesnemu powstawaniu na przykład zmarszczek, czy też zadbamy o jakość i wygląd naszych rzęs i ogólnie oprawę oczu. Pokażę Wam też, jak w szybki sposób zregenerować swoje dłonie i paznokcie. Więc jeśli macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam na ten film, tym bardziej, że w nim będę używała produktów, które są bardzo łatwo dostępne w sieci Drogerie Natura i tam też są na wyłączność, więc serdecznie Was zapraszam. Zaczynam od demakijażu ust, ponieważ mam ciemną szminkę. Sięgam po płyn dwufazowy do makijażu wodoodpornego, wstrząsam go i nasączam nim bardzo dokładnie wacik. Przykładam do ust tak, żeby produkt miał szansę zadziałać i zmywam swój makijaż ust okrężnymi ruchami, co dodatkowo rozgrzewa nasze wargi, dzięki czemu one później ładnie przyjmują substancje na przykład z balsamu odżywczego do ust. Przechodzę do demakijażu oczu. Przykładam znowu nasączony płatek po to, żeby produkt rozpuścił mój tusz do rzęs. Wtedy dużo łatwiej wykonać demakijaż oczu, nie podrażniamy sobie też skóry. I teraz najpierw zmywam ruchem takim posuwistym od góry do dołu, po to, żeby jak najdokładniej zmyć tusz do rzęs z moich rzęs, a ten ruch zapewnia to, że po prostu rzęs sobie nie podrażnię, nie zniszczę. Dolną powiekę zmywam od zewnątrz do wewnątrz, tak żeby oko mogło się łatwiej oczyścić. Możecie też zmywać ruchem okrężnym, ale kierując się względem tego, jak rosną włoski na naszych brwiach. Dzięki temu jesteśmy pewne, że nie powstaną nam przedwczesne zmarszczki, ponieważ wykonujemy makijaż względem tego, jak ułożone są nasze mięśnie i nie naciągamy dodatkowo skóry. Przechodzę do demakijażu całej buzi. Sięgam sobie po dwa płatki, jeden, róbcie tak jak Wam wygodniej. I zaczynając od dołu mojej twarzy, kieruję się okrężnymi ruchami do jej góry, poprzek na czole. W taki sposób, w jaki ułożone są moje mięśnie. Lubię sobie później płyn zmyć po prostu wodą, co jest dosyć istotne. Sięgam po żel do demakijażu. Jest to żel polecany szczególnie dla osób o cerze mieszanej trądzikowej. Zawiera delikatny peeling i masuję dosyć intensywnie nim buzię, także okrężnymi ruchami, kierując się w górę swojej twarzy, po to, żeby rozgrzać dodatkowo skórę, dzięki czemu moje pory skóry szybciej się oczyszczą. I co? Teraz po prostu zmywam swój żel.
Osuszam moją buzię i takim jednym z najlepszych trików do tego, jeśli macie cerę trądzikową lub jakiekolwiek problemy z trądzikiem, jest osuszanie buzi ręcznikiem jednorazowym lub chusteczką higieniczną. To nam zapewni, że nie przenosimy bakterii na twarz. Cerę mam już gotową do nałożenia maseczki albo kremu, a teraz pokażę Wam taką szybką regenerację dłoni i paznokci. Zacznijmy od zmywania lakieru. Dokładnie nasączam płatek zmywaczem bezacetonowym i dokładnie dociskam go do płytki paznokcia. Odczekuję chwilę po to, żeby jak najdokładniej zmywacz rozpuścił mój lakier na paznokciach i wtedy zaczynam ścierać go ruchem od nasady paznokcia ku końcówce, nie na boki. To szczególnie jest dobrym trikiem, jeśli używacie ciemnych lakierów. Zapewnia nam to, że po prostu nie pobrudzimy swoich skórek. Od razu po zmyciu lakieru przechodzę do pilniczka wielofunkcyjnego i kierując się krokami, które są opisane na pilniku, nadaję kształt swoim paznokciom oraz zabezpieczam płytkę paznokcia, polerując ją. Sięgam po krem. Wybierzcie swój krem, który jest najbardziej dla Was odpowiedni. Ja tutaj mam krem, który pięknie pachnie, jak dla mnie, ciastkami waniliowymi. Nakładam jego grubą, grubą warstwę na dłonie, po czym sięgam po olejek do regeneracji skórek i paznokci. Nakładam go na paznokcie, wmasowuję go i na to zakładam bawełniane rękawiczki. Tak moje dłonie czekają sobie piętnaście minut lub zostawiam je na całą noc i po zdjęciu rękawiczek są naprawdę bardzo mocno zregenerowane, a paznokcie są błyszczące.
I to wszystko tym razem. Mam nadzieję, że któryś z trików po prostu Wam się przyda. Podzielcie się ze mną koniecznie w komentarzach, czy któryś z nich stosujecie, czy do czegoś Wam się filmik przyda. Zapraszam Was też oczywiście do subskrypcji kanału, do zaglądania na niego, ponieważ w każdym tygodniu pojawiają się nowe filmy. Żegnam się z Wami ciepło, do zobaczenia następnym razem. Cześć!